Siemano, z tej strony huderlok. Dawno nie było z YouTube'a na parkiet, dlatego dzisiaj pomyślałem, że jak byłem na streetballu razem z Marcelem, Jabolem i Rudym, to wpadłem na pomysł, że zrobię taką samą wersję filmu co z YouTube'a na parkiet, tylko w formie streetballowej po prostu.
Siemano, z tej strony huderlok. Dzisiaj jedziemy do Zduńskiej Woli. Dostaliśmy zaproszenie właśnie tam od y, organizatorów streetballu.
No nie mieliśmy za blisko, bo jechaliśmy ponad dwie i pół godziny, ale potem moi teammateci dziękowali za to, że żeśmy razem się zebrali, pojechali, bo w sumie było naprawdę spoko.
Zobaczymy, no dzisiaj trochę for fun pogramy, jak będą jacyś spoceńce, no to też pewnie coś tam pokażemy. Ale zobaczymy, no raczej jesteśmy nastawieni tak pozytywnie, żeby coś tam pograć for fun bardziej.
Pierwszy mecz, pierwsza akcja. Marcel stawia mi zasłonę, a mój obrońca nawet się na nią nie spojrzał, więc mogę ją wykorzystać. Mijam jednak w lewo. Rudy zbiera piłę. Mam czystą pozycję, więc warto od razu walnąć za dwa. Nieskutecznie. Przeciwnik mocny wjazd i pull up. Niestety sędzia chyba nie widział, że ustawiłem kamerę, więc ten mecz może tak wyglądać niestety. Pokazuję Marcelowi, żeby zagrał do mnie górą. Po niecelnym zbieramy i dostaję kozackie podanie od kosza za trzy. Tutaj po ruchu rondo brakowało popatrzenia się jeszcze na Marcela. Punkty zaliczone i myślę, że z faulem, ale sędzia każe grać. Rudy robi fajny ruch. Niesłusznie potraktowany jako kroki. Rozumiem, że w momencie, kiedy to się wszystko tak szybko dzieje, można tak to potraktować, ale kroków nie było. Tu ja przy minięciu robię kroki. Wbijam się i nawet nie trafiam w obręcz. Drugie lepsze minięcie i oddanie do Rudego. Mała wskazówka. Jeżeli jesteś kryty i widzisz, że twój ziom się na ciebie patrzy, bo szuka podania, to możesz wskazać mu palcem innego kolegę z drużyny, który jest akurat wolny. A może on go nie widzi i może tam podać no look passa. Tutaj brakowało wjazdu pod kosz, bo byłyby darmowe punkty. Ale wierzcie mi, wolałem za dwa rzucać. Największy problem u nas był z podawaniem piłki po zdobytych punktach przez przeciwnika. Przecież można na luzie wybiec z koła.
A u nas to był największy błąd podczas tego streetballu. Już widzę, że Rudego od tych wrażeń zaczyna zbierać. Jego organizm po prostu nie spodziewał się aż takiego wysiłku. Nagle patrzę, a Rudego nie ma na boisku. Zostałem tylko ja i Jabol. No i gramy dwa na trzy. Po jakimś krótkim czasie Rudy wrócił, tylko musiał zwrócić to, co mu się przyjęło. Spoko ścięcie od Jabola. No i kończymy pierwszy mecz dziewięć siedem. Dosłownie minuta przerwy i od razu gramy drugi mecz. Wszyscy się zdziwiliśmy, że od razu gramy jeden po drugim. Ale były trzy grupy i tak po kolei, no, jakoś to poszło. Tym razem wykorzystuję zasłonę i podaję piłkę do Marcela. Teraz Jabol spoko wjazd. Mi się udaje przechwycić piłkę i poczęstować ją Marcela. Marcel był dalej głodny i nie chciał jej oddawać. Zbieramy, a że Decha przyjmowała, bo była to pleksa, no to floater od Dechy. Tu mógł być pas od razu, ale mijam. Marcel przytrzymuje swojego obrońcę, żeby mi nie przeszkodził. I alley-oop. No i klepię przeciwnika po dupie, żeby była martwa piłka i żeby mógł zejść i przestawić kamerę, bo nic nie było widać. Marcel dorzuca jeszcze parę punktów i wygrywamy dwanaście do dwóch. Następne spotkanie gramy z nieco bardziej doświadczonymi zawodnikami, jeżeli chodzi o staż. Rudy ratuje piłkę, a ja za sędziowanie przeciwników próbuję ich ukarać punktami, co się nie udaje. Długą łapą zabiera mi przeciwnik piłkę i trafiają jeden z faulem. Tym razem udaje się odpowiedzieć, jest trzy dwa. Dorzucam cztery, a oni trzy. Gram pick and popa z Rudym. Rzuca, chce dobić i dostaje takiego monster bloka. Tu spoko rozegraliśmy. To się kończy faulem. A ja wjeżdżam bez opanowania i rzucam na odwal się. pięć cztery. pięć pięć. I przegrywamy siedem pięć. Biorę timeout.
Umieram.
Tu jak bezradne dziecko, ledwo odrywam się od ziemi. Zbierają, ale przechwytujemy i doganiamy na siedem siedem. Dorzucam jeszcze pół dychę. Tutaj zostaję nadepnięty dwa razy w jednej akcji. No bez jaj. Dobrze, że mi chociaż flopów nie zagwizdał. Podpalony wjeżdża. I ostatnie półtorej minuty się nie nagrało. Ale na szczęście udało się wygrać dwoma punktami. Czyli mamy trzy zero. Następny mecz w pierwszej akcji zaczynamy bardzo średnio. A lepiej zacząć z przytupem, szczególnie jak Marcel był wolny. Czapuję delikwenta. W następnej akcji sam znowu niepotrzebnie nie wykorzystuję zasłony. I zamiast coś ciekawego wymyśleć, oddaję rzut, kiedy mam złączone nogi i praktycznie oddaję też rzut za głowy. Ale Marcel dobija. Decha przyjmuje. Marcel trafia ze mną pod stopami i po raz kolejny blokuje. Teraz odpowiadam. Ale oni też. Tym razem piękny czyścioch. Bronię. Przeciwnik rzuca, a ja jakbym się zapadał pod ziemię. Tak, dostaję Ankle Breakera. Ale od swojego teammate'a. No i muszę na chwilę zejść. Dalszy ciąg tego spotkania się nie nagrał, a było bardzo wyrównane. Pokażę wam, jak się skończyło. Jest remis. dwanaście dwanaście. trzy sekundy do końca. Bronimy. Przeciwnik po handoffie rzuca stopu, piłka odbija się od tylnej części obręczy, wylatuje na trzy metry do góry i wpada na czysto. I wszyscy się uśmiechnęliśmy, naprawdę. To było tak niespotykane, że wszystkim kopara opadła. Ostatnie spotkanie w fazie grupowej było najcięższe. Graliśmy na zawodników drugoligowych z L K S-u. Wjeżdżam i odbijam się jak piłeczka w pinballu. Od przeciwnika i od Marcela, który był chyba impostorem w naszej drużynie, bo już drugi raz chciał mnie sfaulować. Rudy spoko wjeżdża i głupio mu przeszkadzam. Tracą piłkę. Ale odzyskują. Jestem w szoku, że ta piłka nie została szczapowana. Przecież na kamerze wygląda jak blok, a Marcelowi brakowało naprawdę opuszków palców, żeby zablokował ten rzut. Tutaj mogłem już palić w pozycji, w której stoję. Oddaję i nie trafiamy.
Marcel dobija, ale nie wyszliśmy za linię, żebyśmy mogli rozegrać akcję. Bo boisko było takie, że nie było linii za trzy punkty z zera. Po prostu były auty. Robimy głupie błędy. Zostaje odgwizdany na mnie faul. Podchodzę do sędziego, żeby nie gwizdał za każdym razem, jak ktoś krzyknie, bo to nie ma sensu. Bo były takie dwie czy trzy sytuacje w tym meczu, w którym ktoś krzyknął i po prostu zagwizdał. Ale nie gwizdał po każdym krzyknięciu. Specjalnie trochę przesadziłem. Dibo wjeżdża i dostaje strzała. Leci krew, ale nie mogę nikomu pokazać, bo będę musiał zejść. Wjeżdżam, ale za lekko trzymam piłę. Ostra walka na zbiórce. Mam piłkę. Przeciwnik zauważa, że farba leci. No to wjeżdżam! I lamersko nie trafiam. No muszę wyjść, a moi kumple muszą grać sami. Marcel trafia na trzy do sześciu. I teraz możecie napisać w komentarzu, jak potraktowalibyście ten faul. Chłopaki walczą. Gra od jakiegoś czasu wygląda na mało czystą. Wracam. Nie trafiam. Tracę. Ponownie nie trafiam. Robię ruchomą. Czyli nic nie pomogłem. Przegrywamy siedem do dziewięciu. Potem przyszła kolej na mnie, żeby przeprowadzić halftime show. Rozdałem czapkę z Chicago dla najlepszego rzucającego podczas tej właśnie przerwy. A kiedy wróciłem do góry do ziomków, dowiedzieliśmy się, że awansowaliśmy do fazy pucharowej.
Tak, awansowaliśmy.
W oczekiwaniu na przeciwnika kochany Patryk mógł dodać coś od siebie.
Kuba lubi siadać na butelce. A huderlok to skrót od, skrót od
Best all time.
Tylko kanał buty nie grają.
Okazało się, że gramy z tą samą drużyną, co przed chwilą. Teraz musimy wygrać. Zakozłowuję się. I Rudy, nie wiedzieć czemu, podbiega do mnie na metr.
Tracimy punkty. Próbuję zgarnąć piłę i macham rękoma jak wiatrak jakiś. Uderzając przy tym przez przypadek przeciwnika w twarz. Trafia za dwa. Po wjeździe oponent odbija sobie od siatki i trafia. Trafiają, trafiają. Wiedziałem, że muszę zdobyć punkty. Udaje się. Z faulem.
Faule to były wcześniej trzy razy.
Biorę timeout. Trafiam, ale oni znowu za dwa. sześć dwa. Nie możemy trafić. Ale już jest jedenaście do czterech. Chcieliśmy i to było widać. Ale też było widać, że oni są po prostu lepsi. Rudy czapuje podanie, a ja po wcześniejszym faulu dostaję czapę. Patryk już wie, że trafię. Ładny no look pass. Fajnie wjeżdżam. No i airball. Rzucają za dwa. My też. Punkty jakoś zdobywamy, ale oni zdobywają ich więcej. Robią nawet paki. No, prawie. No i kończymy. Ale kończę turniej celnym. Ta drużyna, która z nami dwa razy wygrała, wygrała cały turniej, ale myślę, że w te wakacje spotkamy się jeszcze nie raz z chłopakami i zagramy jeszcze nie jeden turniej. Dzięki, że byliście i do zobaczenia za tydzień o czternastej.